Witam wszystkich serdecznie. W serii odcinków Pokaż co potrafisz czasami pokazuję bitwy, które są rekordowe, przynajmniej jeżeli chodzi o stronę WOT Replays, to właśnie ta bitwa, którą teraz zobaczycie, jest najlepsza w historii WOTA na tym czołgu, a jest to świetny medzik 8 poziomu radziecki, obiekt 416. Nie dość, że jest to najlepsza bitwa na tym czołgu, jeżeli chodzi o EXP. Zaraz zobaczycie dlaczego, bo wiadomo, na EXP głównie bierze się obrażenia po wykryciu, no i medale i zniszczone czołgi. Więc tutaj wszystkiego musi być dużo prawdopodobnie. A gracz, który wykonał tą bitwę, już wielokrotnie występował u mnie w serii Pokaż co potrafisz, a jest nim Kamas. Cześć Kamas.
Hej, cześć.
To tak dziwi mnie, bo ty ile już pokazywałeś u mnie bitew?
Z3? Coś takiego będzie.
Przypomnij tak na szybko, jakie bitwy pokazywałeś.
Jedna na Caernarvonie AX. Tam też był exp jeszcze lepszy niż tutaj i ostatnio na PZ 4.
No to cóż,
I tam jubileuszowa jakaś.
masz talent do robienia dobrych bitew. Okej, czyli obiekt 416, Malinówka. Jest to medzik, który myślę, że chyba największe zalety jego to jest działo i kamuflaż. Tak mi się wydaje.
Tak.
Masz trzy odznaki biegłości, czyli lubisz nim grać, więc zapewne masz jakieś swoje opinie na temat tego pojazdu, czyli jakbyś mógł powiedzieć, czy tylko działo i kamuflaż, czy jeszcze coś jest w nim fajnego i jak nim najlepiej grać, żeby robić dobre wyniki.
No więc tak, no działo to jest mega zaleta, ponieważ trafia w większość, ma super penetrację na goldzie i jeśli chodzi o kamuflaż, no to jest lepszy niż w większości lightów, także jeśli się wjedzie w krzak jakiś agresywny, to można wszystko spotować, zasięg widzenia coś tutaj gram z optyką, także to są takie główne jego zalety, no. Strzelanie i spotowanie, kamuflaż.
Oczywiście do gry tym czołgiem należy się przyzwyczaić, bo o ile ja pamiętam, tutaj nie ma obrotowej wieży, nie?
Tak, jest jakieś 150 może stopni, coś takiego.
Czyli no, trzeba się do tego czołgu przyzwyczaić, ale jak już się przyzwyczai do tego czołgu, no to robi się świetne bitwy. Na początku stanąłeś tam na półeczce za krzakiem, teraz wjeżdżasz na górkę, to opowiedz właśnie o tej bitwie, jakie miałeś plany i dlaczego teraz na górkę.
No tak, na początku zawsze sobie, zazwyczaj sobie podjeżdżam w to D6, gdzie na początku byłem. Spotuję tą ich półeczkę, tak jak właśnie wtedy tam jakieś pestki staram się robić na środek, na bazę. Ze względu na to, że ten Lynx tam podjechał, no to bez sensu było, żebym tam dalej stał, bo on mnie spotował, nie mógłbym wychylać. I teraz chciałem tutaj na tym hillu coś pomóc i ogółem tak na środek z tym Lynxem jeszcze coś zaradzić, bo on tam agresywnie grał bardzo.
Okej, więc tak jak wspomniałeś, tutaj działo jest naprawdę świetne, ponieważ jak widzicie przeładowanie 6,5 sekundy, wiele medów tieru 8 ma takie przeładowanie z alfą około 240. Tutaj mamy 320, tak jest.
Tak.
No i na goldzie 330 penetracji na hitach, no to jest naprawdę działo tu jest niesamowite. No biorąc pod uwagę, że no nie wiem, czołgi ciężkie, które mają alfę 320, damy na to taki T32, no to on przeładowuje chyba 9 sekund. Tu mamy 6,5 sekundy z fioletowymi modułami.
Nie, bez.
No, czyli przypuszczalnie można jeszcze zejść sporo niżej. Kamuflaż, tak jak wspomnieliśmy, jest świetny. Mobilność również, no tylko głównym minusem tego pojazdu jest to, że ta wieża jest tylko częściowo obracalna. W tej chwili dobrze, że ten love został, bo mógłbyś mieć problemy, nie?
Tak, on tutaj pozbierał dużo za mnie. Teraz za krzakami chciałem tego lwa punktować.
Bo...
No ten lew tutaj naprawdę dużo zebrał, gdyby nie on, to już by pewnie dawno po mnie zjechali i by mnie nie było.
Jak oczywiście wspomniałem, aby zrobić super exp, aby robić też odznaki biegłości, właśnie należy robić obrażenia i obrażenia po spocie. Wtedy ten exp jest świetny. Ty tutaj na razie masz niecałe 4000 i niecałe 1000 po spocie, więc jak na razie no i nic takiego cudownego, no ale bitwa trwa. Teraz ta górka raczej trzeba się oddalić.
Tak, no wiedziałem, że muszę stamtąd uciec, bo już zjeżdżali we trzy czołgi, tylko właśnie po kolei musiałem tutaj dobijać. Bałem się, że będzie problem z tym Lynxem, ale on tak średnio tutaj grał właśnie.
No to no niestety nie wszystkie strzały wchodziły, mogłoby być jeszcze lepiej. No zaraz zobaczymy, jaki jest kamuflaż. Prawdopodobnie chowasz się za jakimiś krzaczkami. No niestety malinówka mi się tak za bardzo nie podoba i to będzie chyba jedna z map, którą wyłączę, ponieważ Jak wiadomo, w patchu z 1.15, 1.5, nie, jaki to ten patch? Tak jest.
1.5 teraz tak.
Można wyłączać mapy. Ja przypuszczalnie pozbędę się malinówki, no dlatego, że często bywa tak, że gracze nie walczą, tylko siedzą w tych lasach, a te lasy są naprawdę magiczne. Zobaczymy, czy ty w ogóle się wyspotujesz. 300 metrów, jak widać, no nie ma szans, żeby cię spotnęli.
Specjalnie sobie te drzewa poprzewracałem, żeby kamo mi dodatkowe dały. I spotowałem pod te TD-ki, widziałem, że dwa są na bazie, także mogłem coś kombinować.
230 metrów, jak widać, masz teraz fajną szczelnicę.
Już.
Ten lajcik niebezpiecznie może...
Tak. Chciałem dobić coś tutaj za wszelką cenę i dlatego tak agresywnie podjeżdżałem, a ten Somu najgroźniejszy z nich, także chciałem go dobić za wszelką cenę.
No ale... No już ponad 5000 obrażenia i prawie 2000 expa, czyli już jest bardzo dobrze. Lowe, jak widzicie, 100 metrów od ciebie, trochę się oddalasz. No zobaczymy. No i jednak nie zaryzykowałeś.
Nie chciałem tutaj być wyspotowany.
No.
Liczyłem, że właśnie te TD-ki zdejmą, no i tak się ułożyło. Teraz musiałem koniecznie tego lighta zabić, bo widziałem, że on mnie spotnie zaraz.
Tak jest. No i teraz trzeba się pozbyć lajcika. No i bitwa w zasadzie wygrana, ale zapewne już widziałeś, że jest dobrze. Jest prawie 3000 po spocie, prawie 6000 obrażeń. No, czyli trzeba jeszcze zrobić jak najwięcej, nie?
No szczerze mówiąc, dopiero teraz spojrzałem na ten wynik, bo wcześniej to tak byłem zajęty cały czas tu spotowaniem, tu strzelaniem i dopiero teraz była chwila oddechu. No plan był już prosty, teraz wyspotować te 3-2 pod te deki, no i jechać po Skorpiona i tyle.
Tak jest, no to mamy. Czyli uważasz, że obrażenia po spocie są równe obrażeniom, że tak powiedziałeś, wyspotować? Przecież sam mogłeś go sklepać, nie?
Jeśli chodzi o do biegłości, no to tak samo są wliczane.
Mhm.
Aczkolwiek no do expa wiadomo, że lepiej robić swój damage, zwłaszcza po swoim spocie, to jest jeszcze więcej tego expa.
No, teraz został wyspotowany, ale to było chyba 50 metrów, nie?
No jeszcze te 3-2 ma jeden z lepszych zasięgów widzenia na 8 tierze, także nie było szans, żeby tu już się nie zaświecić.
No i Skorpionek został. Skorpionek został z taką ilością HP, że Aha, tutaj coś źle pokazuje.
Właśnie nie wiedziałem, ja go na początku tam spotnąłem, a nie wiedziałem do końca, ile tam mu zostało i...
Nie! Aha, bo ty miałeś... No. Nie, chodzi o to, że ty miałeś strzał na ślepo w te 32 bodajże. Jeden.
Tak, miałem.
No.
No.
A więc tak się prezentowała najlepsza bitwa w historii WOTA zarejestrowana na WOT Replaysie. Jeżeli chodzi o EXP, tak wam tylko pokażę. Kolejne wyniki są już z dawniejszych lat. No a od kilku lat prawie nikt nie przekroczył 2000 expa bazowego. Ty zrobiłeś prawie 2200, 2197. 7090 obrażeń, to nie jest najlepszy wynik. Ten czołg robił już ponad 8000, ale plus 3030 wyspotowanego oraz plus 7 zniszczonych pojazdów i prawdopodobnie wiele strzałów po twoim spocie. To właśnie wszystko spowodowało, że to jest najlepszy exp na tym pojeździe zarejestrowany na WOT Replaysie. Tak tylko patrzę się na te wyniki najlepsze. Tutaj na przykład gracz na 10. miejscu z expem ma lepiej łączonego damage'u, bo 5600 i 5200, więc więcej tego narobił, ale tak i tak o 150 expa mniej, no bo mniej killi, no i przypuszczalnie po swoim spocie też mniej obrażeń.
Dokładnie.
Jeżeli się mylimy, to napiszcie w komentarzu, od czego to wszystko zależy. No ale tak mi się wydaje. No i tyle. Ja bardzo dziękuję za pokazanie tej świetnej bitewki. Na koniec tradycyjnie może chcesz kogoś pozdrowić.
No, świętą trójkę, Figajanka i Kupsa.
Tak jest. Ja jeszcze dam do opisu wynik, który zrobiłeś na Centurionie AX, tak?
Tak.
Jeszcze większy exp niż tutaj. No to tyle. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Hej.